Górnik Zabrze i Ruch Chorzów to wielka historia polskiej piłki nożnej. Zarówno jedni, jak i drudzy zdobywali Mistrzostwo Polski czternastokrotnie, choć ostatnie z nich przypada na rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Nic więc dziwnego, że oba kluby stały się swoimi głównymi rywalami. Zwłaszcza w sytuacji, gdy ich stadiony dzieli zaledwie kilkanaście kilometrów. W ostatnich latach rzadko mogli spotykać się na boisku, ale w tym sezonie los sprawił, że wielkie derby Śląska zobaczymy w Pucharze Polski. Prześledźmy historię tej zaciętej rywalizacji. Witam Was w nowym wydaniu kanału, że tak to ujmę, nowe studio. Od dzisiaj każdy materiał będzie w tym właśnie pomieszczeniu przygotowywany. Mam nadzieję, że wizualnie Wam przypadł do gustu, bo mi osobiście bardzo się podoba. Nowe osoby zachęcam oczywiście z tego miejsca do subskrypcji kanału. Zbliżamy się do stu tysięcy, a teraz przechodzimy do głównego tematu, którym jest oczywiście nienawiść pomiędzy Górnikiem Zabrze a Ruchem Chorzów. A korzystając z linku, który znajduje się w opisie, zgarniacie darmowe doładowanie o wartości sześćdziesięciu złotych na stronie BETFAN.
Wiadomo, że derby rządzą się swoimi prawami zarówno na boisku, jak i wśród publiczności.
Wielkie derby Śląska to najczęściej rozgrywane ważne derby w Polsce. Poza nimi jeszcze tylko derby Krakowa rozgrywano częściej niż sto razy w oficjalnych rozgrywkach. Po raz pierwszy oba zespoły spotkały się na boisku w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Był to jednak tylko mecz sparingowy. W spotkaniu o punkty obie drużyny zmierzyły się pierwszy raz sześć lat później, gdy Zabrzanie debiutowali w pierwszej lidze. Od samego początku tej rywalizacji fani ruchu z niechęcią odnosili się do Górnika. Kibicowsko o wiele wyżej ceniono wówczas Polonię Bytom, która tak jak Ruch powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku i w latach pięćdziesiątych mogła już pochwalić się pewną historią. Górnik był natomiast nowym tworem, który założony został już po drugiej wojnie światowej, dokładnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Powstał w wyniku połączenia kilku lokalnych klubów i jak sama nazwa wskazuje, cieszył się wsparciem górnictwa. Tym samym szybko wyrósł na drugą siłę w regionie kosztem Polonii i stał się głównym rywalem ruchu. Legenda chorzowian Gerard Cieślik opowiadał, że szybko zdano sobie sprawę, jak poważny konkurent wyrósł za miedzą. Cieślik doskonale wiedział, co mówi. Już w drugim sezonie na najwyższym stopniu rozgrywkowym Górnik sięgnął po Mistrzostwo Polski. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku powtórzył to osiągnięcie, by rok później stracić tytuł na rzecz właśnie Ruchu. Rywalizacja boiskowa od początku była więc zacięta. Narastaniu znaczenia rywalizacji sprzyjały dobre wyniki osiągane przez obydwa zespoły, które regularnie kończyły rozgrywki na wysokich miejscach. Choć częściej górą był Górnik, który na przestrzeni piętnastu lat sięgał po mistrzostwo dziesięciokrotnie i w siedemdziesiątym drugim roku zrównał się pod względem liczby tytułów z lokalnym rywalem. Ale nie tylko wysoka klasa sportowa i bliskie sąsiedztwo były przyczynami wzajemnej niechęci. Jak to w P R L u bywało, swoją rolę odgrywała także rywalizacja gospodarcza. Obydwa kluby stworzyły swoją potęgę przemysłu ciężkiego. Ruch dzięki hutnictwu, a Górnik oczywiście dzięki górnictwu. Zespół Ruchu Wielkie Hajduki, gminę tę włączono do Chorzowa w trzydziestym dziewiątym roku, obecnie jest to dzielnica Batory. Swoje złote czasy przeżywał w latach trzydziestych, gdy wsparcia finansowego klubowi zaczęła udzielać Huta Batory, która stała się także współwłaścicielem ruchu. Dzięki temu w latach trzydzieści trzy trzydzieści osiem zdobył aż pięć tytułów mistrzowskich. Jedynie w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku zajął dopiero trzecie miejsce w tabeli. W powojennych realiach hutnictwo zostało jednak zepchnięte w cień przez przemysł górniczy, szczególnie na Górnym Śląsku, gdzie Polska zyskała dostęp do wielu kopalń i pokładów węgla, które wcześniej znajdowały się na terenie Niemiec, a teraz weszły w skład tak zwanych ziem odzyskanych. Wiele mówi się o sprowadzaniu w tamtych czasach piłkarzy do Legii Warszawa pod pretekstem odbycia obowiązkowej służby wojskowej, jednak o wiele rzadziej wspomina się działanie klubów górniczych. Wówczas w tej branży zarobić można było naprawdę, jak na ówczesne realia, duże pieniądze. Korzystały z tego kluby działające przy kopalniach. Zawodników kuszono wysokimi zarobkami i najczęściej formalnie zatrudniano na etacie górników. Oczywiście znaczna większość z nich nie zjechała nigdy pod ziemię, a na terenie kopalni pojawiała się tylko po odbiór wypłaty. W ten sposób czołowych graczy regionu ściągała Polonia Bytom i Zagłębie Sosnowiec, ale tylko Górnik Zabrze mógł sobie pozwolić na tych najzdolniejszych. Pod tym względem ruch zostawał w tyle, co nie tylko zwiększało niechęć chorzowskich kibiców do bogatszego sąsiada, ale także wpływało na piłkarzy. Były zawodnik ruchu Eugeniusz Lerch z żalem wspomina. Trochę nas to bolało. Będąc formalnie zatrudnieni na etatach w hutach, zarabialiśmy znacznie mniej niż prowadzeni na kopalniach piłkarze Górnika. Wystarczyło spojrzeć na parking. Myśmy mieli rowery, a oni już samochody. Górnictwo było najważniejsze. Oczywiście nie można zapominać o tym, że w realiach P R L u rywalizacja różnych gałęzi przemysłu Wiązała się także z polityką. W latach sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt sześć prezesem ruchu był Ryszard Trzcionka, poseł na Sejm P R L zasiadający w Komisji Budownictwa i Gospodarki Komunalnej, a także pełniący funkcję podsekretarza stanu w Ministerstwie Przemysłu Ciężkiego. Górnikiem rządził natomiast Jan Szlachta, członek Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, a w latach osiemdziesiątych minister górnictwa i energetyki. W ten sposób wynik derbów zyskiwał niemalże znaczenie państwowe. Kibicowska rywalizacja zaczęła narastać w latach siedemdziesiątych. Jednak wówczas nie miała ona znamion przemocy czy agresji. O tych różnicach pomiędzy przeszłością a teraźniejszością wspomina Piotr Wróblewski, socjolog z Uniwersytetu Śląskiego. To był jednak jeszcze czas, kiedy kibice siedzieli obok siebie w różnych miejscach na stadionie. Słychać było jedynie słowne formy agresji, jakieś sporadyczne, wulgarne okrzyki. Teraz zorganizowane grupy kibiców wyzywają się wzajemnie, a w pogróżkach padają również słowa nasycone skrajną nienawiścią. Rywalizacja ruchu z Górnikiem z czasem nabrała miana wielkich derbów Śląska. Tak samo jak w Krakowie wynik derbów determinował, którzy kibice mogli do następnego meczu chodzić z podniesionymi głowami, tak w przypadku chorzowsko-zabrzańskiej rywalizacji dotyczyło to niemal całego regionu. Największe kluby ze Śląska pozostawiały daleko w cieniu rywali w rodzaju Piasta Gliwice, Polonii Bytom czy też G K S-u Katowice. Tym samym zdobywały coraz to nowych kibiców także poza Chorzowem czy Zabrzem. Dla przykładu Ruch ma licznych fanów między innymi w Katowicach, a Górnik w Gliwicach. Wielokrotnie kibice obu zespołów mają przedstawicieli rywala wśród sąsiadów, współpracowników czy też nawet w rodzinie. To oczywiście tylko podsyca temperaturę sporów. Rywalizacja w tych derbach stała się tak zażarta również dlatego, że przez większą część jej historii trzon obu zespołów stanowili Ślązacy, którzy doskonale rozumieli specyfikę tych spotkań. Obecnie wiele derbowych meczów w Polsce ma z tym problem, gdy w drużynie dominują piłkarze z całego kraju i wielu obcokrajowców. Dawniej, kiedy pojawiał się w zespole zawodnik spoza regionu, to dzięki obecności miejscowych w drużynie szybko przesiąkał tą atmosferą. Wspominał o tym na przykład Arkadiusz Kubik, grający w Górniku w latach dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt sześć. Najważniejszy jest mecz z Ruchem. Jestem z Krakowa, Śląsk to moje miejsce pracy, ale koło takiego meczu nie można przejść obojętnie. To jest coś więcej niż walka o punkty. Górnik Ruch to tradycja, nazwiska, wielkie mecze, wypełnione po brzegi trybuny. Udanym występem w derbach przyjezdny piłkarz mógł zresztą znacząco zyskać w oczach kibiców. Mówił o tym Włodzimierz Siudek, który w osiemdziesiątym trzecim roku trafił do Ruchu z Polonii Warszawa, a w swoim pierwszym spotkaniu przeciwko Górnikowi zdobył dwie bramki. Wcześniej co chwilę słyszałem Warszawiak to, Warszawiak tamto. To na pewno nie była sielanka. Po derbach zyskałem szacunek.
Derbowa walka na boisku zawsze była zażarta, choć prywatnie często piłkarze obu zespołów się przyjaźnili.
Również. Banaś, gol! czterdziesta siódma minuta, fantastyczne uderzenie Adama Banasia, uderzenie, które kompletnie zaskoczyło Krzysztofa Pilarza.
Niestety z czasem w rywalizacji pojawiło się zło polskiej piłki, chuligańskie wybryki. Jak już wiadomo, kibice Ruchu i Górnika nie są stricte przywiązani do Zabrza czy Chorzowa, ale są rozsiani po całym województwie śląskim, dawniej katowickim. Tym samym ciężko unikać nawet przypadkowych konfrontacji. Jako wzorcowy przykład tych problemów podaje się Rudę Śląską. Tamtejszy klub Grunwald nie ma wielkich tradycji. Mieszkańcy wspierają więc kluby z sąsiednich miast, a tak się złożyło, że Ruda Śląska graniczy zarówno z Chorzowem, jak i z Zabrzem. Sytuacja kibicowska w tym mieście jest skomplikowana. Nie ma tak typowego dla miast z dwiema rywalizującymi drużynami jasnego podziału na dzielnice. W każdej znajdą się miłośnicy zarówno Ruchu, jak i Górnika, choć oczywiście w różnych proporcjach. Niestety animozje nie ograniczają się jedynie do słownej agresji. Wielkie derby Śląska potrafią natomiast wywoływać emocje i wielkie widowiska na trybunach. Kibice obu klubów z pewnością wciąż wspominają ekstraklasowe spotkania z dwa tysiące ósmego i dwa tysiące dziewiątego roku, gdy derby rozegrano na starym jeszcze Stadionie Śląskim. W Kotle Czarownic gorąco dopingowało swoje zespoły czterdzieści tysięcy kibiców. Wszystko to w czasach, gdy klubami nie rządzi już ani przemysł, ani polityka. Jak twierdzi jednak socjolog Piotr Wróblewski. Konflikt jest tak silny, bo jest konfliktem wewnątrzgrupowym, w obrębie ludzi utożsamiających się z regionem Górnym Śląskiem. Czynnik regionalny w wielkich derbach Śląska na pewno nie przeminie. Dlatego możemy mieć pewność, że najbliższa konfrontacja Górnika z Ruchem, jak i kolejne w przyszłości przyniosą wiele emocji. Oby tylko jak najmniej tych negatywnych. A jakie wy macie zdanie w tym temacie, po której stronie barykady się znajdujecie i jaki wynik w wielkich derbach Śląska przewidujecie? Dajcie znać w komentarzach, tak w formie uzupełnienia jeszcze dzisiaj koszulka Górnika, ponieważ nie mam po prostu koszulki Ruchu Chorzów, a nic więcej z tymi klubami mnie osobiście nie łączy. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału, trzymajcie się i do usłyszenia.